Hejka, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii The Sims 400 Baby Challenge i jesteśmy oczywiście tam, gdzie skończyliśmy. Wszyscy jakoś tak stosunkowo ogarnięci. Zaraz przydałoby się, żeby Lidię ktoś wykąpał, ale dobra, niech najpierw skorzysta z tego nocnika. I tak. Scott. Nie będziesz teraz spał, nie masz szans. Masz się tutaj ogarnąć ze wszystkim, bo po prostu jak się dzisiaj nam postarzą twoje młodsze rodzeństwo, to po prostu się nie wyrobimy z rozumem normalnie. Więc Caroline, zostaw go w spokoju. Skorzystaj z toalety, bo potrzebujesz, a potem jak on skończy korzystać, to ty możesz go pouczyć fiszek. Więc poczekamy, aż skończy i damy mu fiszki ucz liczb. Ty, mój drogi, możesz pójść spać, a Lidia jak skończy... Aha, nikt jej nie wykąpie. Dobra, nieważne. Trudno. No to pogada z jednorożcem po prostu. Ty, mój drogi, możesz się bawić chwilę lalkami. Potem skorzystaj z nocnika. A Caroline, czekaj na Scotta. Słusznie. Nie, czy ci się odklikało, bo on sika. To podejdź tu. I weź iOS. Fiszki ucz liczb. I potem on pewnie będzie zmęczony, ale póki co jakoś to leci. Dobra. Gadaj, gadaj, gadaj. Dobrze. A ty już tak nawet pewnie chodzisz, bym powiedziała. Jaki tam masz poziom? 4. Super. I będziesz korzystał z kibla, super. Jak skończycie z tymi fiszkami, to ty połóż się spać, Scott, bo wtedy mama będzie musiała wykąpać Lidię i Masona. Zaczniemy chyba właśnie od Masona, bo Lidia jest wyspana.
I weź wykąp Mason. Jak go wykąpiesz, to jeszcze poleruj to, bo jest brudne. Potem to możesz wypolerować i wytrzeć. A ja się zajmę linią. Jak tam stoisz? Dobra. No to myślenie trzeba ogarnąć. Okej, to dam ci kształty i ty sobie poukładasz kształty. A jak skończysz, to możesz pokrążyć chwilę. I teraz wy tak. Mason, jak Caroline ci skończy, to idź spać. Dobra, super. James, jeszcze możesz chwilę pospać. Dobra. Lidia. Ogarniasz się nawet. W takim razie potrzebne jest tak. Skończ z tym. I jak już mama tu wytrze, to niech cię wykąpie. James niech wstanie i tu się ogarnie w tej łazience. Kiedy rodzisz, Caroline, jeśli mogę spytać? No dobra, jeszcze trochę. Czy możesz się wykąpać, poproszę? Czy ja naprawdę za dużo wymagam od was? Serio? No i czy już? Ty już się ogarnij, idź do szkoły. Chyba nie zrobiłeś pracy domowej. A nie zrobiłeś. Nic dziwnego, że się przyjaźnię z Jamesem, to mój syn. Mieszkamy razem. No byłoby dziwne, jakbyśmy się nie lubili. Dobra. Otwórz i robimy tak. Proszę, weź porcję. Czy wy jesteście głodni również? Tak. Weź porcję i... Weź porcję. To jest nawet wygodne, jak oni wszyscy jedzą naraz. I teraz tak, skorzystaj tu z toalety, a potem idź spać. A ja spróbuję ogarnąć twoje małe dzieci. Co z tego wyjdzie? Zobaczymy. Dlaczego on wziął jedzenie przez ścianę? Tego nie wiem.
Dobra. Lidia jak skończyła, to musi pójść spać, bo jest zmęczona. Jakoś nam się tak wymieniło, że ona idzie spać, jak oni się budzą. Nie wiem, kiedy to się stało nawet. Dobra. A wy... Ty baw się lalkami, a ty musisz myślenie ogarnąć. Poszłaś spać, Lidia? Poszłaś, dobra. Okej. Caroline śpi, dzieci krzyczą. Super. I tak, najgorzej masz myślenie i nocnik. No to idź po prostu spać. Jesteś zmęczony, ty jeszcze nie jesteś aż tak zmęczony, więc chwilę poukładasz kształty, a to potem pójdziesz spać. Kliknę ci jeszcze, żebyś krążył i wtedy położymy ci do łóżka. Ale ja powiedziałam, że będziesz krążył, a nie, że pójdziesz i się zbagujesz po 2 sekundach. Okej. I ja rozumiem, że ty już dobra, masz zaraz poród. Nie wiadomo kiedy dokładnie, ale będziesz miała. W sensie. Dobra. Wróciłeś ze szkoły, to tak. Wykąp się. Możesz zrobić siku. I pójdź odrobić lekcję. A twoja matka musi pójść ogarnąć swoje dzieci. Daj Louise jeść i daj Kerisowi jeść, tak na wypadek. I zmień brudną pieluchę. Dobra. On dał Kerisowi jeść, to nie musisz ty. Mhm. Okej, a ty jesteś jeszcze głodny. Ale dobra, to jakoś leci. Moja droga, jak ogarniesz dzieci, możesz skorzystać z toalety i podać kolację, bo tak sobie wymyśliłam. Tylko co my chcemy? O, makaron z mieloną wieprzowiną, bo tego nigdy moje simy nie jadły. I zjedz coś, no zjesz coś, proszę. Tylko musisz to ugotować, potem możesz zjeść. Dobra.
A zobaczymy, jak tam James lekcję robi. No dobrze, no to rób lekcję, no. Co ja będę ci przeszkadzać? Okej. Jesteś trochę głodny, więc akurat jak twoja mama zrobi żarcie, będziesz mógł je zjeść. Tylko najpierw skończ tę lekcję i przestań z nim gadać, bo wtedy wolniej robisz lekcję. Już? Możesz skończyć? Karol, bo zaraz spalisz. Okej. I tak. Scott się budzi, żeby badać kształty. Mason będzie bawił się lalkami, a Lidia też niech się bawi lalkami. Mogłabyś skorzystać z toalety oraz zhakować coś, a w tym czasie twoje dzieci by się idealnie ogarnęły życie. Dobra. Przydałoby się, żebyśmy, no nie wiem, tak fajnie by było w ciągu najbliższych dwóch odcinków. No nie, to się nie uda. Pewnie zajmie nam to jeszcze z 4 czy 5 odcinków, żeby mu wbić wszystko. Tak mi się wydaje. Niech on ci zrobi fiszki. Caroline tutaj robi super. I możesz potem się przespać. Ty idź spać, James. A twój brat niech się dalej bawi tymi lalkami. Bo chociaż w sumie mógłby robić coś innego, bo tak trochę nierówno mu to się rozłożyło. Czy ty chcesz może siku? Bo przydałoby się, jakbyś chciał, ale nie chcesz. Ale trudno, pójdziesz i tak. Oh no.
Louise i Keris. Oto oni. Ej, no bo to ładne, Louise chyba jest 13. Raz, dwa, trzy. 1, 2, na, 3 na. Masz. Proszę. 11. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Chyba to samo chyba mają, ale nie jestem pewna. No, ładna, blondyneczka jest. Bo z kim ona jest? A z Bjornem, okej, no bo Bjorn jest blondynem, dobra. Ma to sens. Ale fajnie, bo tak. <laughs> No dobrze, no to teraz będzie ubaw Popaj z piątką małych dzieci. Moi drodzy, przygotujcie się, bo będzie zabawnie. Szczerze mówiąc, nie chcę was teraz ogarniać, więc po prostu idźcie spać. Z oczu mi zejdźcie. Dobra. Nie wiem, czy musi kupować nowe łóżko, czy uda nam się jakoś tak to ogarnąć, żeby oni się nie spotykali w porach spania. Ale to chyba może być trudne, więc... Dobra, idą jakoś tam. No nie no, okej. Jak jakieś przedszkole teraz. Jeszcze ta zaraz urodzi. To już normalnie będzie po prostu jakiś Armagedon. Dobrze, że tym razem nie może bliźniaków urodzić. Dobra, ale wiem, jakie bym dała dziewczynce imię. No, ale wam nie powiem. Przynajmniej nie w tym odcinku, bo on już się kończy. A ja mam nadzieję, że podobało wam się. Jeśli tak, oczywiście zostawiajcie łapki w górę i subskrypcję. No dzisiaj to chyba będzie na tyle, tak więc trzymajcie się, no i cześć!